Trzeci dzień konferencji amwc w Monte Carlo dobiegł właśnie końca. Minęły one dosłownie jak 3 minuty, ponieważ od samego rana do wieczora mnóstwo wykładów, spotkań z przyjaciółmi, świetna pogoda, więc kocham ten kongres, ponieważ on jest w stanie zrzeszyć tak naprawdę to, co kochasz najbardziej, czyli pracę, przyjaciół, dobre samopoczucie, dobrą pogodę i przepyszne jedzenie. Na wykładach dużo ciekawych informacji na temat technik łączonych. Oczywiście medycyna estetyczna cały czas stara się iść w kierunku naturalnego wyglądu i takich technik i metod terapeutycznych, które będą pozwalać nam właśnie tą naturalność zachować. Ciekawe wykłady na temat okolicy oka, czyli jak łączyć laseroterapię z chirurgią plastyczną, z toksyną botulinową, czy substancjami biorewitalizującymi, czy wypełniaczami, jeżeli są one konieczne. Doskonałe wykłady na temat ust i okolicy ust. Dużo się nowych rzeczy dowiedziałam, jak właśnie łączyć metody ze sobą, po to, żebyście mieli tą okolicę bardzo ładną, czyli brak zmarszczek w okolicy ust i oczywiście piękne usta. Dzisiaj dużo bardzo wykładów na temat dolnej części twarzy, środkowej i dolnej części twarzy, czyli jak modelować linię żuchwy, jak modelować brodę, żeby oczywiście to było dla nas bezpieczne, no a przede wszystkim piękne i naturalne. Ja jestem zachwycona tym kongresem. Uważam, że jest to jeden z najlepszych kongresów medycyny estetycznej na świecie i jestem niesamowicie szczęśliwa, że co roku mogę być tutaj dla siebie, a przede wszystkim dla Państwa, żebym wiedziała jak najwięcej, umiała jak najwięcej, żebyście byli jak najbardziej bezpieczni w moich rękach, no i najpiękniejsi. To jest chyba najważniejsze. Serdecznie Was pozdrawiam i do miłego zobaczenia w Atlanta and Esti Clinic już niebawem.